Bardzo dziękujemy. Ja jeszcze bardzo proszę o zabranie głosu naszych kolegów. Kolega reprezentuje organizację Wojownicy Wolności, Bartosz Wojcieszek. Bardzo proszę.
Witam Wojownicy Wolności Sosnowiec, Bartosz Wojcieszak. Ja chciałem się skupić tutaj na raporcie, bo jak wejdziemy sobie, wpiszemy frazę edukacja włączająca, wejdziemy na stronę gov, jest raport pani Kazimiery Krakowiak z Instytutu Pedagogiki Socjalnej. I fajnie się nazywa, fajnie, przepraszam za kolokwializm, jest tam napisane to nową mową, bo już sam tytuł. Zasady wsparcia kompleksowego i skoordynowanego osób z niepełnosprawnościami w imię społeczeństwa dążącego do solidarności i odpowiedzialnego rozwoju. I co to jest ten odpowiedzialny rozwój? Pomijając tam kwestie aksjologiczne, czy po prostu społeczeństwo, które dąży do siły, czy też opiekuje się swoimi słabszymi osobnikami, bo przypominam sobie, że zaraz na początku trzeba by przeczytać raport, bo jeżeli kojarzycie Spartan, oni negowali słabość i dążyli do siły, ale też opiekowali się ofiarami swojej wojny. To właśnie wsparcie, kobiety miały prawo głosu, prawo uczestniczenia w normalnych ćwiczeniach, ale pomijając te kwestie aksjologiczne i filozoficzne, kulturowe, co tam się kryje? Otóż się okazuje, pani Kazimiera Krakowiak przedstawia, jakoby wszystkie osoby z niepełnosprawnościami i tam wylicza, czy osoby obdarzone brakiem słuchu w jakiejś części, czy w ogóle głuche, czy też niewidome, czy też po prostu z jakimiś dysfunkcjami emocjonalnymi, psychicznymi, wszystkie przejawiały jakieś dawki geniuszu. Oczywiście niektóre osoby ze spektrum autyzmu jest tak zwany savant, czyli mają geniusz na przykład do liczb, mają geniusz po prostu do, nie wiem, jakichś kreatywnych funkcji, ale szanujmy się. Nie każda osoba niepełnosprawna jest geniuszem i nie każdy geniusz jest osobą niepełnosprawną. Pod tą ideologią kryje się faza, że kiedy takie wszystkie osoby zamkniemy w sali, to jak tam pani używa takiej nowomowy, że w wyniku tego oporu, czyli osób zdrowych, że tak powiem intelektualnie, kiedy będą próbowały się komunikować z tymi osobami, które nie obdarzone są aż takimi zdolnościami, w wyniku tego oporu nagle poszerzy się spektrum wiedzy potrzebnej do życia. Nie mówi tutaj i nie podaje żadnych faktów, nie ma tam w tym raporcie jakichś analiz, gdzie ona to, ta pani eksperymentowała, na jakiej podstawie oparła te swoje badania. Mało tego, pani mówi w ujęciu generalizującym, uwaga, w ujęciu generalizującym, wprowadzenie dzieci upośledzonych nawet w stopniu, że tak powiem, Dość mocnym, nie spowoduje obniżenia poziomu edukacji. Ja chciałbym w to wierzyć. Nie jestem przeciwnikami osób, które w jakiś sposób są czy fizycznie, czy intelektualnie opóźnione, ale od kilku lat, bo to jest kolejny krok, od kilku lat mamy do czynienia z obniżeniem poziomu edukacji w Polsce. I to celowym, ponieważ łatwiej baranami się manipuluje niż ludźmi, którzy wiedzą, co jest na rzeczy. W 2006 abolicja Romana Giertycha, który wprowadził, że nawet jak się nie zdało matury, się okazało, że nagle 120 tysięcy osób zdało maturę. Co teraz było pan Czarnek, kolejny obrońca polskiej nauki, a raczej czytajmy to orwellowsko, czyli w Orwellu Ministerstwo Pokoju zajmowało się prowadzeniem wojny. Czyli pan Czarnek jako minister niszczący edukację też powiedział, że na egzaminie rozszerzonym nie trzeba mieć tego limitu 30%. Nie było podane jaki limit. Czyli można przyjść na egzamin rozszerzony i zdać maturę. Kolejna sprawa, cyfrowa demencja. Teraz, pomimo że wszystkie badania pokazują, że wprowadzenie nowoczesnych technologii do szkół poza zdolnościami informatycznymi opóźnią i upośledzą cały proces edukacyjny w innych dziedzinach, państwo polskie kupiło 379 tysięcy laptopów dla czwartoklasistów. Zapłacimy za to 780 milionów złotych. Czy to zakup dobry? Nie wiem. Zamieszany jest to pan Cieszyński, który kupował już respiratory, których nikt nie chciał licytować. Więc mówię, obniżają tutaj edukację. Kolejna sprawa, emocjonalnie się przygotowuje nas, żebyśmy to akceptowali, że to jest dla nas dobre. Robi się szantaż emocjonalny. Kilka miesięcy temu w kinach był film Siubuk, gdzie matka właśnie dziecka ze spektrem autyzmu walczyła właśnie z tym Goliatem, z tą złą szkołą, z dyrektorem, bo nie chcieli dopuścić jej syna do zdawania normalnej matury. No i emocjonalnie nas się do tego przygotowuje. Ostatnia tutaj, jeżeli my jesteśmy świadomi, nasze dzieci, jeżeli będą w ten sposób uczone, czyli brak nauki, będzie to forma zabawy, dostosowania się tego oporu, jak to użyła pani Kazimiera Krakowiak. Zachęcam do przeczytania tego filozoficznego i utopijnego raportu. Jeżeli nasze dzieci nie będą uczone tak jak my, nie będą się zastanawiały nad tym, bo przypominam, że samo słowo surfowanie po internecie, surfowanie to znaczy nie przetwarzanie informacji. To jest po prostu skakanie z kwiatka na kwiatek, nie mamy zdolności do głębszego rozumienia tematu i o to chodzi, żebyśmy nie pytali kto, po co, dlaczego, w jakim kierunku idziemy. Baranami łatwiej się rządzić. Dziękuję, pozdrawiam.